Dzień dobry. O, już, już robię obraz. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Cześć, cześć. Mamy znowu piękny poranek. Słoneczko. Hej, hej. Cześć, Damian. Dzień dobry, dzień dobry. No to dzisiaj nadszedł dzień. Czy <clears throat> może najpierw zacznę od tego, że zaczął się Wielki Tydzień. Mamy Wielki Poniedziałek. Także zbliżamy się coraz bardziej do e, tego wyczekiwanego e, czasu Wielkanocy, do, do, do świętowania zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Powiedzcie mi, już się przygotowujecie do świąt? W sensie takim duchowym, fizycznym, e, planującym już e, e, potrawy. <clears throat> Powiedzcie, jak tam u was? A hej, hej, cześć Bartek. No i dzisiaj e, nasza wspólnotowa młodzieżówka leci do Hiszpanii, tak? Fajnie, wszyscy widziałem podekscytowani, wszyscy się cieszą. Niech to będzie bardzo dobry czas dla nich, niech to będzie czas pełny e, odkrywania Boga na nowo, odkrywania e, piękna stworzenia właśnie. E, fajnie, że, fajnie, że jedziecie. Asia się dopakowywuje też. Fajnie.
Właśnie Paweł jest ze mną i on by, e, dzisiaj jeszcze pracuje z rana, Paweł, ale będzie, <clears throat> będzie zawoził część z was mm, na lotnisko. Damian, zazdro, no nie? <laughs> Też byśmy polecieli. Tylko że już do tej młodzieżówki się nie zaliczamy. No. No nic, my będziemy mieć inne zadania. Wiecie, w piątek, jak prowadziłem w piątek T D O, to miałem takie, takie myśli właśnie troszkę takie dołujące, a dzisiaj Pan Bóg przychodzi do mnie z myślami pozytywnymi. Przychodzi z myślami do mnie, że zaczyna się nowy dzień, że zaczyna się nowy dzień, że i Pan Bóg mówi do mnie, to będzie dobry dzień. I ja chcę to ogłaszać właśnie dzisiaj nad, na, nad sobą. Chcę to ogłaszać nad wszystkimi wami. <laughs> O, Kasia. <laughs> Moja żona mówi, leć kochanie, odpocznij. <laughs> Tak, dziękuję bardzo. Ja zostanę w domu. I chcę, chcę to ogłaszać, chcę ogłaszać to nad, nad wszystkimi wami, nad sobą, właśnie, że to będzie dobry dzień, że to będzie dzień pełen, pełen szczęścia, takiej radości z tego, co, co robimy, z tego, co, co nam się będzie udawało. I dzień, że to będzie dzień takiej, jakby takich lekcji właśnie z rzeczy, które nie do końca nam wychodzą. Że Pan Bóg dzisiaj właśnie zsyła taką łaskę, że, że zamiast nerwów w miejscach, które nam nie wychodzą, w momentach e, takiego, jakby powiedzieć, lekkiego podłamania z sobą, e, Pan Bóg zsyła na nas dzisiaj tą łaskę, że daje nam to, że będziemy wyciągać pozytywne lekcje. Będziemy wyciągać lekcje na przyszłość. Będziemy e, brali naukę z, z sytuacji. E, I, I Pan Bóg dzisiaj daje takie zapewnienie i dla mnie, i dla was, że żebyśmy czuli, że On jest blisko, żebyśmy czuli właśnie, że e, z Nim możemy zrobić naprawdę wiele. Że z Nim możemy zrobić tak naprawdę wszystko. O, Damian pisze, że początek half term, <clears throat> czyli świątecznej przerwy w szkole dla dzieci.
Oczywiście to jest czas radości, czas spędzania, e, znaczy to jest, tak, to są dni spędzania czasu z dziećmi. E, nie żebym był e, w jakiś sposób tutaj sarkastyczny, ale tak jest, no, że, że właśnie często wydaje nam się, wydaje nam się, często są to dni trudne, tak, e, kiedy cała gromada dzieci jest w domu, ale dzisiaj mamy piękną pogodę, więc dzieci mogą pokorzystać, więc e, cieszmy się, cieszmy się tym, co robimy. Taka zachęta na dzisiaj, nie? Cieszmy się, czerpmy z tego radość, czerpmy z tego szczęście, z tego, co dzisiejszy dzień przynosi, z tego, co, co będzie dzisiaj się działo. A jakie macie plany na dzisiaj? Może mi napiszecie. Kasiu? Tak, trzeba działać, Kasia mówi. Jakie macie plany na dzisiaj? Ja chcę dziękować Bogu za to wszystko, co mam. <clears throat> Dzisiaj chcę wyrazić tą wdzięczność Bogu za to, co, co mi daje każdego dnia. Chcę wyraza, wyrażać wdzięcz, wdzięczność za to, że, że On jest blisko zawsze. Że On jest blisko w momentach kryzysu, że On jest blisko w momentach e, szczęścia, że mogę dzielić się z Nim dobrym i złym czasem w moim życiu. Bartek się przeprowadza. A czy siebie, czy kogoś? O, Zosia jedzie na lotnisko. <clears throat> Też zawozisz y, część młodzieżówki, tak? Y, właśnie chcę dziękować Bogu za to wszystko, co, y, co mamy możliwość robić dzisiaj. Za, za, za te kolejne szanse, y, może popatrzenia na drugiego człowieka z miłością, z miłosierdziem. Y, może właśnie za to, że będziemy w stanie komuś pomóc, tak jak właśnie Zosia, Zosia czy Paweł, czy ktokolwiek jeszcze jedzie zawozić ludzi na lotnisko, że to jest, że to jest pomoc, tak? To jest okazanie swojej hojności czasem, chęcią pomocy. Także dziękuję Ci, Panie, za to, że wlewasz w nasze, w nasze serca, za to, że wlewasz w nasze serca właśnie mm, Twoje myśli.
Że Duchu Święty, przychodź i ogarniaj nas, ogarniaj nasze myśli, żebyśmy wszystkie właśnie nasze myśli, nasze słowa i nasze czyny kierowali dzisiaj z taką intencją do, do Pana Boga, z takim dziękczynieniem za to, że Ty dałeś nam wszystko, Panie. Amen. Życzę Wam dobrego dnia i jeszcze raz wszystkim tym, którzy jadą, lecą, szczęśliwej podróży, żebyście mieli naprawdę wspaniały czas spędzony ze sobą i, i z Panem Bogiem, żeby to był czas właśnie pełen poznawania nowych rzeczy i poznawania Boga na nowo. Trzymajcie się. Pa, pa.